Witajcie w Aperacjum. Dzisiaj przedstawimy Wam krótką historię powstania mioteł w świecie Harry'ego Pottera. Zapraszamy. Miotły były jednym ze środków używanych przez czarodziejów do przemieszczania się między lokalizacjami. Czarodziejskie miotły, w przeciwieństwie do niemagicznych mioteł, były zaczarowane do latania, co pozwalało czarodziejowi podróżować w powietrzu do celu, a także grać w gry takie jak Quidditch. Ich użycie w Wielkiej Brytanii i Irlandii było regulowane przez Ministerstwo Magii. Żyjący często wśród Mugoli czarodzieje starali się zachować w tajemnicy nie tylko swoją odmienność, ale również posiadane umiejętności. Jest oczywiste, że gdyby Mugole się o nich dowiedzieli, zapragnęliby ich dla siebie, a to oznaczałoby koniec świata czarodziejów z jego odmiennościami. Dlatego też czarodzieje na długo przed uchwaleniem Międzynarodowego Kodeksu Tajności w tysiąc sześćset dwudziestym dziewiątym roku starali się zachować w tajemnicy swoje umiejętności, a jedną z nich było latanie. Gdy już opanowali tę umiejętność, musieli odpowiednio zakamuflować się przed Mugolami oraz to, na czym latali. Ich wybór padł na miotłę z trzech powodów. Po pierwsze, obecność miotły nie dziwi w żadnym domu, mogła stać nawet na widoku i nie budziło to niczyich podejrzeń. Po drugie, miotły nie były przedmiotami cennymi, tak więc nie istniało ryzyko, że jakiś mugolski złodziej je ukradnie i w ten przypadkowy sposób pozna tajemnicę. Po trzecie, były lekkie i łatwe do przenoszenia. Dlatego też to na miotłę padł wybór w momencie, gdy czarodzieje poznali zaklęcia umożliwiające zmuszanie nieożywionych przedmiotów do latania. Czarodzieje ze wschodu wybrali do tego celu dywan, który w ich kulturze był bardzo popularny, z tych samych powodów, dla których czarodzieje zachodni, przede wszystkim europejscy, wybrali miotłę. Czarodzieje w Europie używali mioteł już w dziewięćset sześćdziesiątym drugim. Niemiecki rękopis z tego okresu ukazywał trzech czarnoksiężników zsiadających z mioteł z wyrazem niezwykłego dyskomfortu na twarzach. Pierwsze zaczarowane miotły nie były ani wygodne, ani aerodynamiczne, miały szorstkie gałązki na końcu i nielakierowane uchwyty, a w tysiąc sto siódmym roku szkocki czarodziej Guthrie Lochrin napisał o pośladkach wypełnionych drzazgami po krótkiej jeździe z Montrose do Arbroath. Zaklęcia użyte na miotle również były bardzo podstawowe. Miotły poruszały się z jedną prędkością i mogły się tylko wznosić, opadać i zatrzymywać. Rodziny czarodziejów na ogół budowały własne miotły, więc istniały różnice w szybkości i wygodzie w zależności od umiejętności budowniczego. W dwunastym wieku czarodzieje zaczęli wymieniać się usługami, a wykwalifikowani wytwórcy mioteł mogli wymieniać swoje usługi za towary, takie jak na przykład mikstury sąsiada. Do dziewiętnastego wieku miotły miały różną jakość, chociaż wynalezienie zaklęcia poduszkującego w tysiąc osiemset dwudziestym roku przez Eliota Smethwycka znacznie poprawiło jakość i komfort przejażdżek. Jednak nadal były wykonywane ręcznie przez pojedynczych czarodziejów i generalnie nie były w stanie osiągnąć dużych prędkości oraz były trudne do kontrolowania na dużych wysokościach.
Zostały również zaprojektowane z myślą o stylistyce i kunszcie, a nie wydajności. Miotły takie jak Oakshaft siedemdziesiąt dziewięć, Moon Trimmer i Silver Arrow wywarły wpływ na rynek mioteł, ale nadal były wytwarzane przez pojedynczych czarodziejów i czarownice. Universal Brooms Limited była firmą produkującą miotły, która była bardzo popularna w przeszłości, ale ostatecznie została zamknięta w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym ósmym roku z powodu dużych strat, zarówno finansowych, jak i popularności. Ostatecznie prawie każde gospodarstwo czarodziejów Wielkiej Brytanii posiadało przynajmniej jedną miotłę. Dedykowani jeźdźcy utrzymywali swoje miotły w doskonałym stanie dzięki zestawowi serwisowemu do mioteł. Duże grupy czarodziejów i czarownic mogły podróżować na miotle, nie będąc widzianymi przez Mugoli dzięki użyciu zaklęcia kameleona. Mugol stojący na ziemi widziałby wtedy tylko lekkie migotanie na nocnym niebie, gdy jeźdźcy na miotłach przejeżdżali nad jego głową, co można było przypisać niewyraźnemu widzeniu, senności lub grze świateł. Pomimo popularności masowo produkowanych mioteł istniał rynek dla indywidualnych rzemieślników nawet w latach osiemdziesiątych dwudziestego wieku. Wujek Rowana, Kany, był czołowym producentem mioteł. Wykonanie jednego z jego dzieł zajęło kilka miesięcy i kosztowało kilka tysięcy galeonów. Z biegiem czasu zaklęcia wspomagające latanie przeszły z prostych do bardziej złożonych w naturze. Na przykład nowoczesne miotły były wyposażone w amortyzację. Kiedy Harry spadł ze swojego Nimbusa dwa tysiące, ten nie upadł na ziemię, ale zamiast tego odleciał w kierunku bijącej wierzby, co sugeruje, że na miotłę mogło być rzucone jakieś zaklęcie, które utrzymuje ją w powietrzu bez jeźdźca. Słów parę o rodzajach mioteł. Miotły rodzinne. Ten typ mioteł nie jest przeznaczony do uprawiania sportu, a jedynie do podróżowania na nich przez wiele osób jednocześnie. Do tego typu mioteł należy między innymi błękitna butla oraz Fambus Station Wagon. Miotły dziecięce, przeznaczone do zabawy i nauki latania, różnią się od zwykłych mioteł nie tylko wielkością dostosowaną do budowy ciała dziecka, ale i parametrami. Miotły dziecięce unoszą się zaledwie około stopę nad ziemią i nie mogą rozwijać dużych prędkości. Miotły specjalne. Ten typ mioteł wyróżnia się swoją niepowtarzalnością. Miotły specjalne konstruowane są dla konkretnego odbiorcy i uwzględniają jego indywidualne zapotrzebowania. Przykładem takiej miotły jest miotła należąca do znanego Aurora, Alastora Moody'ego, która pełni rolę latającego wózka inwalidzkiego. Miotła ta ma całkowicie przekonstruowane siedzisko, zaopatrzona została w oparcie oraz system sterowania oparty na dźwigniach, ma także umieszczone z przodu podnóżki na stopy. Współczesne miotły sportowe są ogólnie dostępne i zakupić je można nawet poprzez sprzedaż wysyłkową, a dostarczane zostają sowią pocztą. W Wielkiej Brytanii najbardziej znanym sklepem, w którym nabyć można miotłę, jest znajdujący się na ulicy Pokątnej w Londynie sklep Markowy Sprzęt do Quidditcha, w którym oferowane jest do sprzedaży wszystko, co ma związek z tym sportem, w tym przede wszystkim najnowsze modele mioteł wyścigowych. Z kolei Splinter and Cricks to sklep, w którym można było kupić używaną miotłę. W swojej reklamie w Proroku Codziennym sklep oferował szereg starszych modeli, takich jak Spadająca Gwiazda, Kometa dwieście dwadzieścia oraz Zmiatacz pięć.
Zepsute miotły oczywiście można było naprawić. Reperowaniem uszkodzonych mioteł zajmuje się między innymi Arki Alderton w swoim sklepie Błyskawiczne Naprawy oraz serwis zepsutych mioteł prowadzonym przez Shimiego Hardutera na ulicy Pokątnej. Użytkownicy mioteł zwykle sami je konserwują w trakcie ich bieżącego używania, często używając do tego na przykład podręcznego zestawu miotlarskiego, który oprócz materiałów do konserwacji zawiera w sobie także poradnik samodzielnej konserwacji mioteł. Ogólny nadzór nad używaniem i konserwacją mioteł sprawuje Zarząd Nadzoru Miotlarskiego, wchodzący w skład Departamentu Transportu Magicznego Ministerstwa Magii. To wszystko, co dziś dla Was przygotowaliśmy. Dajcie znać, o jakich magicznych przedmiotach chcielibyście jeszcze usłyszeć i na brodę Merlina dajcie łapkę w górę.